Dzień dobry, dzień dobry, drodzy Państwo. Tego na Smaku Książki jeszcze nie było. Ja w ogóle nigdy nie jechałem kabrioletem, jest to mój pierwszy raz i e, od razu, to logiczne, jest to pierwsza rozmowa w kabriolecie. Kabriolecie Grzegorza Kapli. Dzień dobry, Grzegorzu.
Dzień dobry. Nie mam innego samochodu, a y, kiedy muszę dojechać do redakcji na Mordorze, to w czasie, kiedy się zaczęła pandemia, no to raczej jeździłem samochodem i nie ukrywam, że lubię to. E, no nie mam wielu namiętności w życiu, ale kabriolet z pewnością do nich należy. Jest jedną z tych trzech. Dwóch pozostałych pozwólcie, że wymieniał nie będę. Oczywiście to książki i książki.
Tak, właśnie to chciałem powiedzieć. E, widzą Państwo, wiatr we włosach, jest pięknie, jest beautiful. E, już e, jakiś czas temu Grzegorz był gościem Smaku Książki online'owo. Rozmawialiśmy o jego kapitalnej książce o Chinach i to, co powiedziałem wtedy, podtrzymuję też teraz, że ta książka na pewno wyląduje wśród najlepszych książek przeczytanych przeze mnie <clears throat> w, w tym roku. I od razu mnie ciekawi, co tam teraz się u ciebie dzieje literacko. Czy ty w ogóle zacząłeś już podróżować po tej pandemii, znaczy w trakcie tej pandemii, bo ona, część osób sądzi, że już jej nie ma, ale ona chyba jednak nadal jest i utrudnia podróżowanie.
No wiesz co, no ja uważam, że i niestety, że ta pandemia jest i że ona chyba zostanie, a ponieważ kilku bliskich mi przyjaciół nie, no nie przeżyło, no to, to, to ja nie mam z tą pandemią dobrego przebiegu i, i no prawda jest taka, że nie, no podróżuję tylko po Polsce, ale, ale z pisaniem o podróżach z drugiej strony jest tak, że w momencie, kiedy podróżujesz, to jest pierwsza podróż, a w momencie, kiedy o tym piszesz, to jest druga. Ja nie wiem, która jest bardziej intensywna. Przepraszam, że nie patrzę Państwu w oczy, ale, ale ruch jest, jak to w Warszawie o tej porze, umiarkowany, ale trzeba uważać.
Ja ci powiem, że dziękuję, że na mnie patrzysz w oczy, bo to by mogło się skończyć źle po prostu.
No były takie wywiady, które robiłem z, jako, jak, jako człowiek, który trudni się na co dzień robieniem wywiadów z ludźmi, którzy prowadzili auta i oni patrzyli mi w oczy. To było dosyć traumatyczne, ale nie no, po, po przygodzie, jaką miałem z drużyną dakarową, wiem, gdzie kierowca musi patrzeć w trakcie jazdy. I, i, i to, to, to jest jak no, przyzwyczajenie z drugą naturą, a, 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 a Rafał Sonik włożył duży wysiłek w to, żebyśmy wszyscy patrzyli podczas prowadzenia auta tylko przed siebie.
Chciałbym wziąć się za powieść. Znowu oczywiście no, będzie to znowu powieść kryminalna, bo, no bo, no bo wiem, jak rozmawiać z wydawcami o, o, o tego typu książkach. Zresztą nie wiem, czy potrafiłbym inną. A jakieś pomysły mam i, i, i myślę, że, że nadszedł czas na coś takiego lżejszego niż te, które pisałem do tej pory. Bo może są zbyt wymagające od czytelnika. Mam też czasem takie głosy, że trzeba strasznie dużo wiedzieć, żeby się w tym odnaleźć. To oczywiście nie jest prawda, ale, ale może mm, zmierzyć się z czymś takim bardziej rozrywkowym.
Ja sobie potem twoich odpowiedzi odsłucham <laughs> na montażu, ale teraz pytanie, czy ja mogę pokazać tę książkę, która tu leży z tyłu u ciebie? Tak? Bo to prze-, przejdziemy płynnie do pytania, co, co masz teraz na swoim stosie, nazwijmy to wstydu, co zalega do czytania. Tutaj Państwo widzą Karl Ove Knausgård, Moja walka, część pierwsza, czyli to już wiemy, że to jest na...
To jest właśnie mój stos wstydu.
To jest, tak masz taki mały?
Tak. Tak, no staram się czytać to, te książki, które jakoś kupię albo dostanę. No, jestem w tej dobrej sytuacji, że, że o, o, odkąd, no, odkąd sam sprzedaję swoje książki w Biedronce, dostaję od moich kolegów, którzy też to robią, no więc, no, no więc mam stale coś do czytania. To są książki z bardzo różnych półek, czasem, czasem górskie książki, czasem kryminały, a czasem tak niezwykłe opowieści jak Dziewczynka z kieliszkami, którą, no, to jest opowieść, którą spisał mój przyjaciel Artur Cieślar, więc bardzo chciałem sprawdzić, jak mu się to udało. No bo to niezwykle trudna materia, żeby wybrnąć dobrze z tak dramatycznego tematu, jakim jest przemoc w rodzinie i, i, i molestowanie seksualne, i alkoholizm, i to wszystko opowiedzieć tak, żeby, żeby czytelnik się mógł z tą traumą bezpiecznie spotkać. No i muszę powiedzieć, że Artur bardzo dobrze sobie poradził i, i, i nie jest, nie jest to łatwa książka, ale, ale, ale każdy dorosły może się, może się z tym bezpiecznie spotkać, tak powiem. No i to ostatnio chyba czytałem, tak mi się wydaje, że... A, jeszcze w czasie mojej <laughs> wizyty w górach u brata znalazłem, ponieważ on ma wielu przyjaciół pisarzy, no to, to miał no, nową książkę Jacka Hugo-Badera o szamańskiej chorobie i, i, i oczywiście z wypiekami na twarzy przeczytaliśmy tę książkę. Wciąż nie wiemy, czy to wszystko, co Jacek tam zamieścił, to jest z półki fiction czy reportaż, ale jest tak dobrze napisane, że zupełnie nam to nie przeszkadza.
W ogóle to jest też ciekawa historia, bo to jest pierwsza książka, którą pan Jacek wydał własnym sumptem. I też taki no, odważny, odważny krok w, w świecie literatury, ale powiedziałeś na tak zwanym poza anteniu, że ten Knausgård, który tu leży, to ty go czytasz w korkach. Jak, i, i, jaki jest komfort czytania w takiej sytuacji?
Wiesz co, no traktuję to jako promocję czytelnictwa, ponieważ jadę bez dachu i wszyscy <laughs> widzą, że czytam grubą książkę. Żartuję trochę, no, no mam ją ze sobą dlatego, że w życiu są często sytuacje, kiedy musimy na coś czekać i, i ja wtedy czekam właśnie z tą książką i ona bardzo pomaga sprawić, żeby czas nie był czasem straconym. No, nie przewijam internetu dlatego, że dlatego, że no, używam smartfona tylko jako aparatu fotograficznego i on w ogóle nie, nie ma karty. Łączy się tylko, kiedy jest Wi-Fi. A na, na, na co dzień, żeby nie być gołosłownym, używam takiego telefonu. Stąd wiadomo, że on nie zapamiętuje, no nie ma tej książki i nie, zapamię- nie mogę zapisać, kto do mnie dzwonił. E, no, dlatego ci powiedziałem, że proszę przyślij mi numer, żebym miał go jakoś, wiesz, na świeżo sfotografowanego.
Czyli spokojnie Muzeum Telefonii będziesz mógł otworzyć, jeżeli znudzi ci się pisanie.
Nie, bo mam tylko jeden. <laughs>
Okej, no to ale od czegoś trzeba zacząć. I jeszcze jedna rzecz, która mi chodziła po głowie, a chyba o której już y, w ogóle y, zupełnie... A, tak, wiem. Co prawda jest połowa dnia, ale od razu muszę cię spytać o trzy pozytywy na dzisiaj, tak jak ty to codziennie na Facebooku wrzucasz, tak więc proszę.
No, prawda jest taka, że nie wrzucam codziennie i e, dlatego, że, że e, nie jestem w stanie tyle poświęcić temu czasu. E, I prawda jest też taka, że nie codziennie piszę nowe. No, czasem korzystam z tego, co już mi się uzbierało przez, przez parę sezonów, kiedy, kiedy, kiedy tę psychoterapię uprawiam. Bo w sumie jest to jakiś rodzaj psychoterapii. No, dziennik jest psychoterapią, zapisuje się, czy w, nazywa się za pomocą słów emocje, no więc to jest dobry trening do pisania, tak? Sporo, sporo fragmentów z, z tych pozytywów trafia potem w różnej formie do... No ukazało się drukiem, tak? Więc czy jako monologi wewnętrzne <laughs> bohaterki moich kryminałów, czy jako e, jakieś takie filozoficzne e, próbki w e, książkach podróżniczych, niewielkie, tak? Nie, nie. Książki podróżnicze, o, czy, czy jak wolę o nich mówić, książki drogi, no służą jednak innemu celowi niż to, żebyś Że, żeby tam, no ale z, z, zdarzają się takie osobiste wtręty i, i one są już, i one są już przetestowane w pozytywach, więc wiem, jaki jest, e, jaka jest tego recepcja. To, to znacznie ułatwia, to znacznie ułatwia decyzję o tym, czy jakiś intymny fragment może się pojawić w książce, czy, czy lepiej tego, czy lepiej tego uniknąć. No jesteśmy w mojej dzielnicy z wyboru, tak, bo ja się nie urodziłem w Warszawie. E, mieszkałem w Warszawie w paru miejscach i, i, no i dla mnie miasto jest jakoś najbardziej, e, ten fragment, który najbardziej lubię, to jest jednak tutaj, na Starym Mieście. Niestety nie możemy wjechać, bo, bo może tam wjechać tylko policja, Straż Miejska i moi sąsiedzi, którzy posiadają tam sklepy albo restauracje. Mam nadzieję, że, że COVID ich wszystkich wypuści ze swoich objęć i, i się za bardzo nie potłuką i, i, i wyjdą z tego cało. No ale tak, no to jest ten, to jest to miejsce, które, które lubię najbardziej. Jak jesteście w Warszawie, to, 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 no to najbardziej tutaj warto być, tak myślę.
Grzesiu, dziękuję ci bardzo. Grzegorz Kapla, podróżnik, pisarz, yy, człowiek rozmyślający nad przemijającym światem. Yy, dziękuję ci bardzo za przejażdżkę, yy, bo jest to bardzo ciekawe doświadczenie.
Dziękuję bardzo.